Cześć, szczęść Boże, witajcie. Kochani, wyobraźmy sobie scenę z dzisiejszej Ewangelii. Jest sobie skarbona, taka duża skrzynia, a wokół niej tłum ludzi. I to nie byle jakich, tylko ludzi bogatych, ważnych, wpływowych, dobrze ubranych. I ci ludzie wrzucają do skarbony dużo ofiary, wiele pieniędzy. Podchodzi też tam biedna wdowa. Ktoś mało ważny, może nawet bez znaczenia, na pewno jest źle ubrana, w coś starego, zniszczonego i też wrzuca coś do skarbony. Ale w porównaniu z tym, ile wrzucali inni, to jej ofiara musiała wydawać się wręcz śmieszna. I w porównaniu z tym, jakie ofiary składali inni, to jej gest musiał wydawać się bardzo drobny, wręcz nieistotny i nawet jeśli ktoś go zauważył, to na pewno nie docenił. A na kogo zwraca uwagę Pan Jezus? Właśnie na nią. Dlaczego? Bo Pan Jezus widział jej serce. Wiedział, że jej gest był w 100% szczery, nie był ani trochę na pokaz, że był przeznaczony tylko dla Pana Boga. Pan Jezus wiedział, że wdowa nie miała nic, a mimo to i tak się podzieliła. I w związku z tym wiedział też, ile tak naprawdę ten gest ją kosztował, co on oznaczał i że w jej wykonaniu to było takie pełne zawierzenie się Panu Bogu. I choć pewnie nikt z ludzi tam zgromadzonych nie zwrócił na to uwagi, to Pan Jezus właśnie ją stawia za wzór. Ta Ewangelia przypomina nam o tym, że Pan Bóg patrzy przede wszystkim na nasze serce. A to jest bardzo dobra informacja, bo oznacza, że gdy robimy coś dobrego, ale inni uznają to za drobne, nieistotne, nie doceniają tego, a może nawet nie zauważają, ale my robimy to szczerze, z pełnym zaangażowaniem, a przede wszystkim powodem, dla którego to robimy, jest miłość, to choćby nikt tego nie widział, to Pan Bóg to widzi i w Jego oczach to jest coś wielkiego. Kochani, dlatego dobrze zastanowić się, gdy coś robimy, to tak naprawdę co nam przyświeca? Dlaczego to coś robimy? I czyje zdanie jest dla nas najważniejsze? Trzymajcie się, z Bogiem!